Witam pięknie, Jacek Balkan, to jest Motodziennik we wtorek. Zapraszam na program. Dzisiaj z niektórymi z Państwa będę miał okazję się zobaczyć. Proszę się nie spóźnić. Relacja z tego wydarzenia już wieczorem na naszym Facebooku. A dzisiejszy program zaczniemy oczywiście od targów motoryzacyjnych w Paryżu i od firmy Porsche.
O modelu Panamera Sport Turismo już Państwu w piątek opowiadaliśmy. To bardzo ładne auto w końcu. Jednak na targach pojawiła się jeszcze jedna, bardziej interesująca naszym zdaniem premiera. Choć nie był to nowy model, a nowy silnik. Ośmiocylindrowy, widlasty, podwójnie doładowany, o pojemności cztery i dwie dziesiąte litra i o mocy trzystu osiemdziesięciu koni. Do tego osiemset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Taki agregat pojawił się właśnie pod maską Cayenne, a dokładniej Cayenne S Diesel. Auto przyspiesza do setki w pięć i siedem dziesiątych sekundy. Prawdopodobnie bardzo przyjemnie mruczy i na pewno niewiele pali. Średnie spalanie to nieco ponad osiem litrów oleju napędowego na sto kilometrów. Naszym zdaniem to świetny pomysł. Za podobnymi silnikami ze stajni B M W czy Mercedesa wprost przepadaliśmy. Ten będzie prawdopodobnie równie dobry, jeśli nie lepszy. Nieco mniejszych, jednocześnie sporo tańszych suwów pokazano w Paryżu naprawdę sporo, a wśród aut ładnych, uroczych i eleganckich był też ten oto Ford. Auto pojawi się w europejskich salonach najwcześniej pod koniec przyszłego roku. Bardziej prawdopodobny jest nawet początek roku dwa tysiące czternastego. Nie rozumiemy zatem, czemu firma zawraca ludziom głowę już teraz. Być może chce zauroczyć EcoSportem i sprawić, że wstrzymają swoje decyzje zakupowe i zamiast Juke'a w grudniu kupią tę oto maszkarę rok później. Ale to mało prawdopodobne. Jest za to spora szansa na to, że wszyscy oglądający byli uważnie obserwowani albo i filmowani, dzięki czemu firma będzie mogła sprawdzić, jak często pojawiał się na ich twarzach charakterystyczny grymas. Właśnie zjadłem cytrynę, bo ten samochód nie dość, że ma upiornie głupią nazwę, to jeszcze do pięknych nie należy, wręcz przeciwnie. A podobno to ostateczna wersja produkcyjna. Za to koncept car przygotowany przez koreańskiego SsangYonga bardzo nam się podoba. Auto nosi egzotyczną nazwę, a jakże, to E czternaście, a wersja przygotowana na targi napędzana jest, a jakże, silnikiem elektrycznym oraz wspomagana motorem spalinowym, który podobnie jak w Chevrolecie Volcie służy jedynie do produkcji prądu. Jaki jest zasięg, to nie ma większego znaczenia, bo auto w takiej formie do masowej produkcji niemal na pewno nie trafi. To co ważne przy tym projekcie, to zapowiedź małego suwa z segmentu B, konkurencji Juke'a czy EcoSporta, czy całej masy im podobnych, a jeszcze z jajka niewyklutych. Koreańskie auto ma spore szanse wyróżniać się na ich tle i sami nie wierzymy w to, co mówimy, urodą. A na koniec tego programu spojrzymy jeszcze na najnowszego Seata Leona. O aucie tym wiemy już praktycznie wszystko. Znamy również ceny na niektórych rynkach. Nie wiemy tylko, czy auto nam się podoba. Niby wszystko jest ok, nowy Leon jest zgrabny, ale jednocześnie, zwłaszcza z tyłu, jakiś taki pospolity. Dla odmiany te boczne przetłoczenia są zbyt efekciarskie.
Na ostateczny werdykt poczekamy chyba do wiosny, bo coś czuję, że nowego Leona w Polsce wcześniej nie zobaczymy i dopiero wtedy będziemy mogli odpowiedzieć na pytanie, czy to oby na pewno jest ładny samochód. A teraz zapraszam Państwa na nasz motodziennikowy ranking.
A dziś chcemy pokazać Państwu pięć samochodów spełniających pięć wysublimowanych warunków. Auto musi być duże, musi to być kombi, musi mieć napęd na tył, musi kosztować nie więcej niż pięć tysięcy złotych i muszą być na pokładzie poduszki powietrzne. Od czego zaczniemy? Wyboru wielkiego nie mamy, więc piąte miejsce to Mercedes klasy E. To żaden zaszczyt, po prostu nic lepszego nie byliśmy w stanie wymyśleć. To auto jest ładne z zewnątrz, fajne w kabinie, jednak po kilkunastu latach produkowania niezniszczalnych Mercedesów firma doszła do wniosku, że nie tędy droga. Auta muszą być jednorazowe i starczać na siedem, góra dziewięć lat. Mniej więcej po takim czasie karoseria W dwieście dziesięć zaczynała rdzewieć. Rzecz jasna, pierwsze ślady korozji pojawiały się znacznie wcześniej. Szkoda, bo jeździ się tym bardzo przyjemnie. Kolejne miejsce to kolejne auto niemieckie. Będzie ich zresztą sporo dzisiaj. I kolejny przedstawiciel segmentu premium. Tylko że tym razem nieco starszy, bo B M W trzydzieści cztery produkowano do dziewięćdziesiątego szóstego roku. Polecamy auta właśnie z końca produkcji. Są bardzo często świetnie wyposażone, nie rdzewieją tak okrutnie jak Mercedes. Kłopoty mogą być tylko z przednim zawieszeniem czy układem przeniesienia napędu, ale te kłopoty w porównaniu z tymi, których dostarcza E-klasa, i tak nie są tak okrutne. To naprawdę fajne auto, do wyboru jest sporo silników, również bardzo mocnych. Praktycznie wszystkie, od pięćset dwudziestki zaczynając, to sześć cylindrów w rzędzie, pięćset trzydzieści od dziewięćdziesiątego drugiego roku i pięćset czterdzieści od zawsze to aż osiem cylindrów widlastych tym razem. To naprawdę super auto, szkoda tylko, że tak trudno o ładny, zadbany egzemplarz. Na miejscu trzecim niezwykle popularna Omega z dwulitrowym silnikiem benzynowym albo z trzylitrową V sześć. Diesle to niestety podwyższone ryzyko. Auto jest zaskakująco komfortowe, nawet w porównaniu do dzisiejszej Insignii widać wyraźnie, że to jednak nieco inna klasa, a za pięć tysięcy przy odrobinie szczęścia kupimy egzemplarz po lifcie z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, choć będzie on pewnie do małych poprawek czy drobnych napraw. Na miejscu drugim naszej listy umieszczamy Forda Scorpio. Największy Ford w trzeciej odsłonie produkowany był tylko kilka lat, od dziewięćdziesiątego czwartego do dziewięćdziesiątego ósmego roku. Sprzedaż szła fatalnie, mimo że to bardzo wygodne auto. Najlepsza, niemal niezniszczalna jest wersja z dwulitrowym silnikiem benzynowym. Niezła będzie też V sześć, choć spalanie gazu zapewne będzie oscylować w okolicach dwunastu do piętnastu litrów. Za to zdecydowanie odradzamy dwuipółlitrowego włoskiego diesla. Jeśli ktoś powie, że szwagier miał na taksówce i jeździł, nic mu się nie psuło, to nasza riposta będzie brzmiała tak: my też mieliśmy. I w chłodne dni trzeba było odkręcać pokrywę zaworów i na jednej z głowic, tak jest, są cztery, łomem zakładać dźwignię popychacza, która uparcie spadała. A na miejscu pierwszym samochód nadal chętnie kupowany i co tu dużo gadać, wspaniały. To Volvo V siedemdziesiąt lub osiemset pięćdziesiąt. To naprawdę rewelacyjne auto, praktycznie bez słabych punktów. Silnik diesla pochodzi z firmy Volkswagen, trudno go wyeksploatować. Silniki benzynowe są w różnych wersjach, ale mają po pięć cylindrów, więc nawet najsłabsze odmiany nieźle przyspieszają. Karoseria jest świetnie zabezpieczona przed rdzą, bagażnik ogromny, jedynie wnętrze może się na pierwszy rzut oka nie spodobać, ale po kilku dniach eksploatacji na pewno docenimy to, że wszystko jest pod ręką, a fotele są fantastycznie wygodne.
Państwa propozycje na duże, wygodne kombi z napędem na tył i do pięciu tysięcy złotych są bardzo mile widziane, ale coś czuję, że nie będzie ich zbyt wiele, bo wydaje mi się, że o żadnym samochodzie nie zapomnieliśmy. Umieściliśmy w naszym zestawieniu po prostu wszystkie. To tyle na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia już dziś na spotkaniu z fanami fanów czterech kółek i oczywiście już jutro w kolejnym odcinku Motodziennika. Do zobaczenia.